Cześć, jestem Rafał i zapraszam Was do Akademii Magii. W trakcie naszego dzisiejszego spotkania nauczycie się, jak zamieniać w magiczny, no i oczywiście niewidzialny dla oczu widza sposób drobne przedmioty, na przykład monety. Czyli dowiecie się, na czym polega pas. Aby szybciej opanować to ćwiczenie, bo to nie efekt magiczny, tylko ćwiczenie pomagające wykonywać inne efekty, warto przypomnieć sobie wcześniejsze nasze spotkania, w trakcie których nauczyliście się palmowania oraz przekładania monety między palcami. Warto wrócić do naszych wcześniejszych spotkań, pomogą nam w szybszym opanowaniu dzisiejszego tematu spotkania. Jak już wcześniej wspomniałem, pas to nie trik, tylko ćwiczenie, które pomaga w rozwijaniu naszych zdolności manualnych, zdolności zręcznościowych i wykorzystywane jest w wielu efektach magicznych, w trakcie których trzeba zamienić przedmioty, na przykład monety. Ważne, aby nauczyć się wykonywać ten efekt szybko, płynnie, odrobinę go maskując, tak aby widz tego nie zauważył. Prześledzimy teraz wszystkie ruchy potrzebne do wykonania tego efektu. Na początek jedna moneta, którą musimy złapać w palmaż. Może to być palmaż środkowy, bądź też palmowanie dwoma palcami. Kolejna moneta, którą na przykład otrzymujemy od widza, trzeba szybko zamienić te dwie monety. Dlatego jedną ściągamy do kciuka, przejmujemy drugą, wysuwając ją w górę, a monetę naszego widza przejmujemy w palmaż. Wydaje się, że jest to bardzo prosta czynność, ale wyćwiczenie jej tak, aby można było wykonywać to z różnymi przedmiotami, szybko i oczywiście w sposób niezauważony przez naszego widza, wymaga troszkę pracy.
Dziękuję, że odwiedziliście Akademię Magii i zapraszam Was na nasze kolejne spotkanie, w trakcie którego dowiecie się, czym jest French Drop. Zapraszam.